Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz, jestem członkiem Mars Society Polska oraz kandydatem do misji załogi ludzkiej na Marsa Mars One. Znajdujemy się niedaleko, w miejscowości niedaleko Houston na zjeździe The Mars Society. Jest to taki doroczny zjazd organizacji, która skupia entuzjastów Marsa i lotu na Marsa. I przed chwilą odbyły się tutaj przesłuchania, e, prezentacje e, studentów z całego świata, drużyn, którzy uczestniczyli w konkursie Mars Inspiration. E, Mars Inspiration e, to jest fundacja, która planuje lot ludzi na Marsa, ale bez lądowania, tylko oblot naokoło Marsa i powrót, i po takiej trajektorii, która wymaga najmniejszą, e, najmniejsze zużycie paliwa, najłatwiejsza, i e, e, zdarza się taka e, możliwość takiej trajektorii raz na kilkanaście lat. Najbliższa możliwość jest w dwa tysiące osiemnastym roku, a potem dopiero w dwa tysiące trzydziestym którymś. E, jest tutaj z nami kierownik polskiej ekipy. Polska ekipa to jest, są studenci z Wrocławia, z Politechniki Wrocławskiej e, e, i e, Space is More, tak się nazywa dru- drużyna.
Jak najbardziej.
I jest tutaj z nami kierownik Leszek, pani Dorota i pan Szymon. I panie Leszku, proszę o kilka słów informacji dla widzów z Polski. Na czym ten konkurs polegał, to już powiedziałem mniej więcej. Jakie tutaj macie szanse, czy już jest wiadomo, jakie miejsca zdobyły poszczególne drużyny i jakie tutaj wrażenia z tego konkursu odnosicie.
No tak, to tak jak pan Kazimierz wspomniał, e, nasza drużyna znalazła się w finale konkursu Inspiration Mars, gdzie znalazło się dziesięć drużyn z całego świata. E, dzisiaj właśnie wszystkie drużyny prezentowały swoje e, propozycje misji oblotu Marsa. E, I powiem wam, wszystkie projekty były super. E, jest naprawdę zacięta, e, zacięta tutaj rywalizacja. No i a nasza prezentacja, no nie wiem jak poszła, bo ja ją, ja ją sam starałem się wypowiedzieć. Z tego, co mi się wydawało, poszła beznadziejnie, jak to zawsze. E, ale jesteśmy jakoś tak dobrej myśli, bo e, jury składające się z niesamowitych ludzi, między innymi Robert Zubrin, e, doktor Scott Hubbard czy e, Mark Geyer, czyli e, dyrektor e, programu mm, kapsuły Orion, no, zadawali nam dużo konkretnych i bardzo specyficznych pytań, na które byliśmy w stanie odpowiedzieć, co jest chyba dobre. E, ale jakie miejsce uda nam się zająć, tego nie wiemy, niczego nie zakładamy, no bo jak? I się dopiero tego dowiemy za parę godzin podczas bankietu. I to chyba...
Panie Leszku, ja oglądałem całą waszą prezentację.
You too.
Bardzo mi się prezentacja podobała. Bardzo mi się prezentacja podobała i uważam, że na pewno zajmiecie znaczące miejsce. Pani Dorotko, proszę też kilka zdań, jak się podobało, na, na jakie miejsce liczycie i czy jest usatysfakcjonowana z udziału w tym konkursie.
Tak, myślę, że wszyscy jesteśmy usatysfakcjonowani. Poznaliśmy tutaj wiele ważnych osób. No i przede wszystkim się świetnie bawimy i możemy poznać inne drużyny i poznać ich prezentacje.
Dziękuję. A pan, panie Szymonie, dwa zdania.
Powiedz o swoim ulubionym filozofii.
E, To była wspaniała okazja, żeby właśnie poznać nowe, ciekawe osoby. Poza tym to jest e, bardzo ciekawa konferencja. Chodziliśmy na wszystkie wykłady. Mieliśmy okazję poznać zdanie na temat właśnie Mars Society i innych naukowców z, z dziedziny kosmicznej.
Dziękuję wam za te y, y, wspaniałe informacje i życzę, żebyście zajęli jak najwyższe miejsce.
Proszę bardzo, my bardzo dziękujemy.
Może nawet jak się uda, to pierwsze i najwyższą nagrodę, która nagroda ta wynosi ile?
No, nie ma, nie ma co dzielić, dzielić dziesięć tysięcy dolarów, ale nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu,
dziesięć tysięcy dolarów.
Jasne.
powiedzmy sobie.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiam.